Siemaneczko, tutaj Penne. I tak, jak obiecałem, dałem wam do wyboru albo rzekę, albo las. I wybraliście las. A może tak... Czekajcie, coś się zacina. Jak z tym narzędziem sobie postoję. Dla obrony. Nie wiem, co się dzieje z tym Minecraftem. Otóż chyba się cofnęliśmy, słuchajcie, tutaj gdzieś już tam. Ej, mi się wydawało, jakby ja tam widział wioskę. Ach, ale to jest okropieństwo, co nie? Ach, jestem taki zdenerwowany przez ten komputer. Naprawdę. Tutaj coś jest. Ach. Bo mi się wydawało, że tutaj jest wioska. Chyba miałem dalej iść, chyba miałem iść przez las brzozowy. I to też tak zrobię. Nie, tam mi drewno zostało, nie.
No to będę niszczyć. Jeszcze mogę zbierać, wiem, ale... A nie mamy, no. Teraz wolę z łóżkiem iść. Zaraz będzie noc. Co jest za dziura? I tak, czy gdzieś tutaj dojdziemy? Nie. Ja tam nie chcę jaskini. Bo tutaj może to nie jest takie częste, ale może być wioska też w tym lesie. Ale ja nie chciałbym takiej wioski, muszę powiedzieć szczerze. Szczerze nie chciałbym takiej wioski mieć. Dobra. O, tam coś widzę już na dole. Render distance mam małe. Tam nie widzę. Ale jest tam kto? Zaciskaczemy do wody. To jest trochę takie ryzykowne.
Nie, ja nie skaczę, ja nie chcę. Tutaj może skoczymy stąd. Jest, udało nam się. Tutaj. A może tutaj będzie gdzieś żelazo? Tak było. Byłoby wtedy świetnie. O, już jest maluteńka nasza kropeczka. Już jesteśmy. Tak, no i tam wciąż ten biom, to jest wszystko okrążone tym biomem, ale tutaj z tego biomu. Ale tam to jeszcze wychodzi. Czekajcie, coś mi... Nie. To, co tam jest, to sprawdzimy w następnym odcinku, ok. Sprawdzimy w następnym odcinku. A ja się z wami żegnam. Na razie.